Okej, jestem, wszystko ładnie się nagrywa, sorry. Sprawdziłem w solucji, kwestia mi się pomyliła. Sprawdziłem w solucji, ogólnie jest troszkę więcej teregieli niż myślałem. Jeszcze musimy się, słuchajcie, cofnąć do wesołego miasteczka. Swoją drogą, sprawdziłem, jak to się nagrywa, sprawdziłem solucję i przez przypadek zamiast wyjąć, znaczy włączyć grę z paska już zminimalizowano, to ja włączyłem jeszcze raz Szymka i miałem podwójnego Szymka. <laughs> Nic nowego, nihil novi, znowu. Nihil novi novi. Nie, nihil, nie. No chyba tak, nihil novi. Nie wiem. Znaczy wiem, że nihil novi to jest nic nowego, ale nihil novi novi, czyli chyba nic nowego. Znowu, nie wiem, tak mi się zdaje. Gdzie był to? Tak, karnawał. Spoko. Musimy tam z akupunkturą się pobawić i przy okazji, słuchajcie, musimy zmienić kolor szaty. Zrobię to, póki pamiętam kolejność. Na fioletowo musimy zmienić.
Olmar! Gaza!
O, sexy. I lecimy. Ładnie nawet Szymkowi we fiolecie. Rzekłbym, że pasuje mu. Dobra, słuchajcie, dzisiaj za dużo ironii w tych moich odcinkach. W tym moim odcinku będzie. Nie, nie jestem dzisiaj złośliwy, po prostu jakoś tak. Szczerze, cieszę się, że mogę się znowu wygadać do mikrofonu, bo jakoś mi tak lepiej, nie wiem. Znaczy, nie to, że nie mam się do kogo wygadać, nie? Ale po prostu musiałem dać upust tej mojej zagajmerskiej namiętności. <laughs> Nie wiem, jak to, słuchajcie, nazwać, nie? Po prostu musiałem pogadać sobie do mikrofonu. Aha, bo mieliśmy iść... Dobra, nie w to miejsce. Sorry. I no jak widzicie, jednak zagrajmerstwo daje mi jakąś radość. Znaczy, nawet nie jakąś, ale naprawdę radość mi daje, bo lubię gadać do mikrofonu, do was. Wiecie, coś tam przekazać, powiedzieć o swoim życiu i tak dalej, i tak dalej. Śmierdzi plastikiem w moim pokoju, w moim mieszkaniu. Chciałbym mieć już moje. Akupunktura. Laleczka. Hello.
Musicie przeprowadzić zabieg na tym.
Twoja lalka ma problemik?
Oralny.
Wiedzcie, że to fetysz wudu największego bohatera na świecie.
Franza Maurera?
Nie.
Króla Artura.
Nie króla Artura.
Teraz, gdy się jej lepiej przyjrzałem, widzę, że to Herkules.
To kumam rabarbarzyńca.
Rabarbarzyńca.
A nie wygląda.
Nie ma specjalnego przycisku na plecach, dzięki któremu zadaje cios karate, ale jako wyobrażenie postaci wystarczy. Poza tym sami zrobiliście z niej lalkę voodoo, pamiętacie?
No tak. Co z nią nie tak?
Uskarża się na ból pleców.
Pleców 10 srebrników.
Nie stać mnie.
W takim razie proponuję jedną z gier losowych usytuowanych na terenie miasteczka.
Mówiłeś, że są ustawione. To bardzo subiektywne pojęcie. Powiedzmy, że zasada rachunku prawdopodobieństwa została nieco zmodyfikowana. Więc nawet jeśli wygrasz, a to niemożliwe, w nagrodę dostaniesz coś, co przypomina towar od Ruska ze stadionu.
Dlaczego on mówi jego głosem? <laughs> On mówił jego głosem, to było dziwne.
Czyli, ponieważ nie stać mnie na kurację o zawyżonej cenie, proponujesz, bym udał się do jaskini hazardu i zagrał na ustawionych maszynach, tak?
Każdy może wygrać.
Kiedy mówisz każdy, to kogo masz na myśli?
No, mnie albo Maxa.
Nie ma jak biznesowy kodeks etyczny.
A propos biznesu, blokujesz kolejkę.
Jaką kolejkę? Jesteśmy tylko my.
Przynajmniej nie będziesz się musiał przepychać do wyjścia.
No dupa, ile on tam potrzebował? 10 srebrników, więc szybko, słuchajcie, musimy się udać do tego. Do stawiku zebrać trochę kasy, przyjść tutaj znowu z powrotem. Ten odcinek rzeczywiście będzie długi. <laughs> I dopiero potem udać się do królewny. Do królewny? Królewnej? Nie, do królewny. I wykonać jakieś tam zadanie z tą, no wiecie, no co królewna może robić, obudzona ze snu. Całować żabę, to jest, wiecie, sztandarowe zachowanie królewny. Okej. Lecisz, Szymek, z prędkością światła 3 razy 10 do 8 metra na sekundę, jeżeli dobrze pamiętam. Ogólnie lubię astronomię. Zresztą, jak wam mówiłem. Chyba nawet o tym vlog nakręcę. Tylko że troszkę będę musiał wartości materiału kurde, nie umiem dzisiaj mówić. Merytorycznego przygotować. Metorycznego, tak. Wiecie, ja wiem, że teraz myślicie, że używam mądrych słów, których nie znam, ale akurat, no wiem, co to znaczy, no niestety.
Phew, mam szczęście, że jeszcze trafiają się głupki, które wyrzucają kasę.
Okej, mamy 16, myślę, że teraz nam starczy. No i po akcji z królewną będę, słuchajcie, kończył odcinek.
Mam nadzieję, że was zadowolę. W jakikolwiek tam chcecie sposób. Przez tego YouTube'a magicznego, który zmienia się bardzo, ale to bardzo robi się według mnie troszkę zbytnio popularny. Troszkę zbytnio, <clears throat> rzekłbym nawet zaśmiecony, ale no o tym myślę, że będzie osobny vlog, filmik czy coś takiego. Czy wiecie, możecie się tam ze mną nie zgadzać, no każdy ma tam swoje zdanie, ale no dla mnie jest troszkę zaśmiecony. No trudno. Takie jest moje zdanie. Ja oczywiście poprę to różnymi argumentami, ale to dopiero słuchajcie na vlogu, no bo nie chcę, że tak powiem, spoilerować, co będzie. Ale myślę, że to będzie dosyć kontrowersyjny vlog. Wielu może się nie spodobać, ale trudno, no.
Niewiarygodne, ale wygrałem wystarczająco dużo kasy, żeby zamknąć sprawę.
Nie ma się czym chwalić.
Lepiej, żeby mu wyszło.
Spokojna głowa. Max siedzi w tym od wczorajszego poranka.
No. Idealnie podłużyłem jego głos. <laughs>
Nie wiem, jak długo zniosę tę przeboleść pleców.
No nie zesraj się.
Au! O! Moje plecy! Uleczone? O, znów jestem cały i zdrowy. Teraz sobie poskaczę po słabeuszu. Ale zaraz zostałem zaproszony do ratowania świata.
To jest za twardy.
Świat albo zemsta! W końcu jestem rabarbarzyńcą honoru. Najpierw ocalę świat, potem po nim poskaczę. Tak będzie najlepiej.
Gotowe.
Nie, przecież on go tylko kujnął.
Tak, słuchajcie, my żeśmy mu...
Jak Max kujnie, to wystarczy. No, wystarczy.
Wystarczy!
A teraz zabieraj swoją lalę i spadaj.
No.
Skąd mam wiedzieć, że rzeczywiście go wyleczył?
Wyleczył. Zaufaj mi.
Trust me.
Lepiej pójdę sprawdzić, a jeśli nie wyleczył,
To co nam zrobisz?
To zwrot pieniędzy.
No co?
napiszę skargę w bardzo ostrym tonie do dyrekcji Wesołego Miasteczka.
No spoko. Szymek. Ej, nie mówcie mi, że on się znowu zaciął. No nie. No ty... Ech. Może tym się da odratować.
O, dobra, cudnie udało się. Znalazłem ratunek z tej jakże nieciekawej sytuacji. Okej, słuchajcie, lecimy uratować królewnę. Gdzie ona była? A tu była ta maruda. Okej. Dajesz, Szymek. Naprawdę to mi się cały czas z Tomb Raider 3 kojarzy, nie są... Oszukali mnie banda złodziei polskich, no. A... Tędy. No. Super. A nie, to nie tu, czy to tu? Nie, to nie tu. Dobra, słuchajcie. W następnym odcinku odczarujemy żabę, także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, bo już, słuchajcie, nie mam siły. To zaraz mi się skończy miejsce na dysku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentowania, cesarzowania i subskrybowania. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, ze szczególnością widzów, którzy bardzo tak czekają na Szymka. No i życzę miłego wieczoru, bądź nocy, w zależności kiedy to wrzucę, bo to się będzie długo robiło. No i dzięki za oglądanie i cześć!